Córka obecnie jest cztery razy młodsza od swojej mamy. Razem mają sześćdziesiąt lat. Uzupełnij poniższe zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Mama obecnie ma, no właśnie, ile lat? E, Aby zrobić to zadanie, wykonamy taką tabelkę i uzupełnimy, ile obecnie ma mama, ile córka lat. Wiemy, że córka jest cztery razy młodsza od swojej mamy. No to mama jest cztery razy starsza. Więc korzystnie będzie oznaczyć córkę przez x, a mama jest cztery razy starsza, to cztery x. I razem x plus cztery x to jest sześćdziesiąt lat, tak jak mówi to ostatnie zdanie. Więc po dodaniu x-ów pięć x równa się sześćdziesiąt i po podzieleniu na pięć mamy x równa się dwanaście. Stąd możemy już wstawić naszą odpowiedź do tej, do tej tabelki. cztery razy x, czyli cztery razy dwanaście to czterdzieści osiem. No a zamiast tego x wstawiamy dwunastkę. No i mamy już w zasadzie odpowiedzi. No prawie. <laughs> Pierwsze zdanie jest w zasadzie zrobione. Mama obecnie ma czterdzieści osiem lat, tak jak wyszło nam w tabeli. Zaś córka za osiem lat, no córka teraz ma dwanaście. Zestarzeje się biedaczka o osiem lat. Tu jest jeszcze dzieckiem, więc dwanaście plus osiem mamy dwadzieścia lat. No i tyle będzie miała nasza córka. Zaznaczam odpowiedź D.